Cześć, witam wszystkich na podsumowaniu roku 2021. W pierwszej kolejności chcę Wam serdecznie podziękować, ponieważ przed końcem roku 2021 udało się przekroczyć magiczną barierę 7000 subskrypcji. Wow, naprawdę powiem Wam, nie spodziewałem się tego. Jest mi z tego powodu bardzo, ale to bardzo miło. Naprawdę wszystkim Wam serdecznie dziękuję. Rok 2021 był dla mnie rokiem wielu zmian i zaskoczeń. Od pierwszego dnia tego roku aż do ostatniego. W roku 2021 udało mi się spełnić jedno z moich wielkich marzeń, czyli kupiłem Nemo, dzięki czemu mogłem zejść pod wodę, dzięki czemu mogłem zanurkować, mogłem zobaczyć, jak to wszystko wygląda tam na dole. Tak, wiem, nie było z nurkowaniem za dużo filmów, ale w przyszłym roku postaram się to zmienić. Postaram się, żeby było ich jeszcze więcej i żeby były ciekawe, żeby były fajne. Kolejną zmianą w 2021 roku było przejście z Simplexa na Equinoxa. Powiem Wam, różnica kolosalna. Ja jestem osobiście z niego mega, mega zadowolony. Jest to coś naprawdę, no coś, co mnie bardzo zaskoczyło. Ta różnica pomiędzy jednym a drugim wykrywaczem. Dodatkowo dokupiłem do Equinoxa cewkę dziesiątkę, która po prostu robi niesamowite wrażenie i robi niesamowitą robotę. Rok 2021 był również rokiem niesamowitych znalezisk. Działo się w tym roku naprawdę dużo. Kilka z moich znalezisk przygotowałem dla Was, także zaraz je zobaczycie. Kolejność znalezisk jest kompletnie przypadkowa. Nie układałem ich w żaden sposób od najfajniejszego do najgorszego. Nie wybierałem 10 najfajniejszych. Wybrałem po prostu to, co wydawało mi się ciekawe, coś, co wszystkich interesuje i coś, co osobiście mi się po prostu podobało. <laughs> A, i jeszcze jedno. Jeżeli waszym zdaniem nie ująłem w tym filmie jakiegoś fajnego bądź ciekawego znaleziska, to proszę napiszcie mi na dole w komentarzach. Jestem strasznie ciekaw waszego zdania, co waszym zdaniem było najfajniejsze, najciekawsze i nie muszą być to wcale wybrane znaleziska z tych, które ja Wam pokazuję. Może być to zupełnie coś innego, ponieważ znalezisk było naprawdę dużo, była ich masa, były to przeróżne rzeczy, były to poczynając od części torowych, pod mostami kolejowymi, po jakieś sprzęty AGD, był motocykl, no naprawdę masa, masa rzeczy. Także napiszcie proszę w komentarzach, co waszym zdaniem było najfajniejszym, ewentualnie najciekawszym znaleziskiem, albo znaleziskiem, którego się w ogóle byście tam nie spodziewali. Także moi drodzy, zapraszam Was do komputera i zobaczcie, co się działo w tym roku. No i dobra, jesteśmy przy komputerze.
Zacznijmy. Zacznijmy. Tak jak mówiłem, kolejność jest zupełnie, zupełnie przypadkowa. Mamy podsumowanie, folder i otwieramy. Lecimy po kolei, zaczynamy z grubej rury, bo nie ma co. Tak jak widzicie, Panzerfaust. <laughs> Powiem Wam, że była to chyba jedna z najbardziej chyba niebezpieczna rzecz, jaką znalazłem. No, ewentualnie te granaty od garłacza jeszcze były też były niebezpieczne, no ale powiem Wam tutaj ten cały Panzerfaust, no niesamowita sprawa, powiem Wam, nie spodziewałem się tego w ogóle w żaden sposób. Magnes mi się przyczepił tu w tej okolicy, więc nie było jakiegoś wielkiego problemu, żeby odkleić. Tym bardziej, że tu w tym miejscu, jeżeli przyjrzycie, tu jest dziura w ładunku, także no ładunek był zamoczony, no ale no nieważne, nieważne, po prostu wow. Powiem Wam, cały Panzerfaust, no niesamowita sprawa. Naprawdę niesamowita. Dalej, druga rzecz będzie bardzo łączona. Druga rzecz to są po prostu militaria. Także militaria rozpoczniemy od pierwszej w sumie znajdki militarnej w roku 2021, czyli od lufy od przedniej części MP18 bądź MP28. Bardziej się obecnie skłaniam do MP28, aczkolwiek wszystko jest możliwe. Także to jest to nasze cudo. Powiem Wam, no ogromna szkoda, że nie można takich rzeczy zatrzymywać, że jest to taki wielki problem dla nich. No ale no niestety. Tu macie kolejne zdjęcie z innej perspektywy. Tak jak widzicie, no piękne podejście do magazynka, piękna, po prostu lufa ta dziurkowana jest niesamowita. Kawałek drewna się jeszcze zachował na nim. No i takie jeszcze jedno ujęcie z rąsi, że tak to powiem. <laughs> No naprawdę, powiem Wam, emocje były niesamowite. Wyjąłem go jeszcze starym magnesem płaskim, dwustronnym, nie nowym barbarianem. Militaria dalej, przejdźmy. Także była taka wiatróweczka. Powiem Wam, no wiatrówka, jak widzicie, była zaklejona taśmą. Dodatkowo cała była zawinięta w worek foliowy czarny. Także no ciekawa sprawa, że ktoś ją tak po prostu wyrzucił. Rewolwer z początku myślałem, że jest zabawką, okazało się, że nie, że jest to jak najbardziej, jak najbardziej prawdziwy rewolwer. <laughs> Także no niesamowita sprawa. Na tym samym wypadzie razem z tym trafił się jeszcze wcześniej, powiedziałem źle w filmie, myślałem, że to magazynek, jest po prostu pojemnik na amunicję, tak? Na tym samym wypadzie, oj, przepraszam, na tym samym wypadzie trafiła się jeszcze jedna broń, trafił się pistolet, okazało się, że pistolet był gazowy, no co nie zmienia faktu, że niesamowity strzał, ponieważ na jednym wypadzie zostały trafione, tak jak widzicie, te wszystkie rzeczy, czyli pistolet gazowy, długa wiatrówka w worku, oddzielnie z drugiej strony mostu był rewolwer i do tego wszystkiego trafił się jeszcze pojemnik z amunicją. Niesamowita sprawa, powiem Wam, naprawdę wypad był nieziemski.
Kolejnym pistoletem, jaki został przeze mnie wyłowiony, kolejnym, po prostu następnym, no nie, tak jak mówiłem, kolejność jest zupełnie przypadkowa. Jest kolejny pistolet gazowy z kanału. Jeżeli dobrze pamiętam, to jest pistolet, który został wyłowiony na tym samym filmie, gdzie również była wyłowiona przeze mnie wiertarka. Też ciekawe miejsce, miejsce, z którego wyszło jeszcze kilka kawałków taśmy amunicyjnej. Naprawdę, myślę, że może jeszcze raz tam pojadę i postaram się może wejść do wody, przejrzeć to miejsce dokładniej. Następny wypad, następny most, następna broń. <laughs> Taki oto pistolet wpadł. Najprawdopodobniej był to airsoft, także też nic ostrego. Ciekawą sprawą, że wpadł na tym samym wypadzie, co te, ujmijmy to, zwłoki Stena. Sten był to w sumie, nie jest, pistolet maszynowy brytyjskiej produkcji, armii brytyjskiej, także te dwa fanty wpadły razem na jednym wypadzie. Tak samo wypad był niesamowity, naprawdę mega, mega mi się podobał. Jest to też miejsce, które można byłoby jeszcze przeszukać. Kolejnym znaleziskiem jest ten oto rewolwer. Był to rewolwer jednego wyjścia, dosłownie tylko to udało mi się znaleźć na tym wypadzie. I jest to rewolwer z miejsca, gdzie został wyjęty przeze mnie Panzerfaust. Także no, miejsce naprawdę skrywało bardzo, bardzo dużo, a z tego miejsca, gdzie był Panzerfaust, jeszcze będą znaleziska. Pewnie wiecie, o co chodzi, także. <laughs> Tu mamy kolejną broń gazową spod kolejnego mostu. Powiem Wam naprawdę, no nie sądziłem, że aż tyle tego wszystkiego będzie leżeć. Ja wiem, że może dla niektórych z Was to tylko pistolety gazowe, nic nieznaczące. Pistolet to pistolet, pamiętajcie. Nawet z pistoletem gazowym ludzie robili napady i inne rzeczy, ponieważ większość ludzi po prostu się na tym nie zna. Broń to broń. Jeden z ostatnich wypadów, kolejny pistolet. No powiem Wam naprawdę, no było tych militarii sporo, myślę. Rok naprawdę pod tym względem udany, jak najbardziej. Co mamy dalej? No dalej mamy nasz ostatni wypad, najświeższy w sumie. <laughs> Coś obłędnego, po prostu to był obłęd, jeden wielki obłęd, nie spodziewałem się tego, nie spodziewałem się, że wyjdą takie fanty. To jest pierwszy pistolet, który udało mi się wyjąć spod mostu. Drugim pistoletem był ten krótki rewolwer. No niesamowite. Niesamowite. Ten rewolwer został wyjęty przeze mnie razem z tym, nie wiem, no nie pudełeczkiem, z tym woreczkiem z nabojami. No i ostatnia rzecz, którą udało mi się wyjąć, jest to ten oto pistolet. Na początku przeze mnie mylnie określony jako pistolet wiatrowy.
jako wiatrówka ręczna, aczkolwiek wszyscy ładnie, zgodnie potwierdziliście, że jest to stary niemiecki Luger. Niesamowita sprawa, powiem Wam, do tej pory do mnie to nie dociera, że wpadły tak niesamowite rzeczy na jednym wypadzie spod jednego mostu. Kolejnym punktem naszego dzisiejszego podsumowania będzie amunicja. Amunicja, ale amunicja z jednego wypadu będzie 500 sztuk amunicji, które udało mi się znaleźć na jednym wypadzie. Zacznijmy od magazynka. Zacznijmy od tego bębnowego magazynka, który udało mi się wyjąć razem z tym wszystkim. Na początku myślałem, że jest pusty. Na początku nawet nie wiedziałem do końca, że jest to magazynek, szczerze Wam powiem. Po otwarciu okazało się, że jest pełny, załadowany amunicją ostrą do karabinu maszynowego. Po wyjęciu pięknie się rozłożył, pięknie się amunicja rozłożyła na taśmie. No po prostu coś niesamowitego, powiem Wam. No po prostu niesamowita sprawa. Tu mamy cały widok całej tej amunicji. Może zdjęcie nie oddaje tego, ile tej amunicji było, ale naprawdę liczyłem tą amunicję. Amunicji było 500 sztuk, może bez 10, około 10, może niecałe 490, 495 do 500. No niesamowita sprawa, powiem Wam, po prostu na filmie to widać. Magnes za magnesem pełen amunicji wychodził. No po prostu nieziemska sprawa. Kolejnym naszym punktem w tym podsumowaniu będzie biżuteria. Będzie biżuteria z kanału. Biżuteria z kanału, którą wyjąłem na dwóch wypadach. Także tu wyłączymy sobie tamto zdjęcie. Tu Wam tak pokażę, będzie Wam może fajniej widać lepiej. Jest to biżuteria, którą udało mi się znaleźć za pierwszym razem styczką z magnesem, tak? Także w tym wypadku tutaj nie przewiduję, że były to jakieś cenne, inaczej, że były to rzeczy z cennych metali. Skoro się łapało, miało to gdzieś domieszkę metalu, bądź na przykład zapięcie albo coś było metalowe. Także piękne pudełeczko z kameą. Do tego wyszła taka ładna broszka, tutaj wyszedł jakiś łańcuszek w resztkach. Kolejna broszka w kształcie piórka. Łańcuszek ze stali nierdzewnej, no i niesamowity zegarek. Powiem Wam, ten zegarek robi naprawdę bardzo duży efekt. Tak jak widzicie, z przodu i z tyłu. Jest to zegarek stary na łańcuszku. Otwierałem go, sprawdzałem, nie miał w środku żadnych inskrypcji, nie miał żadnych napisów. Jedyne co było, to był numer, najprawdopodobniej seryjny. Nie jestem pewien. Drugim wypadem, jaki był w to miejsce, no było to. <laughs> Drugim wypadem w to miejsce było to. Tak jak widzicie, ten wypad był to wypad tylko i wyłącznie z sitem. Uznałem, że z racji, że nie mogę tam wchodzić z wykrywaczem, pojadę z sitem, spróbuję przesiać ten muł, który tam był. No i powiem Wam, że naprawdę okazało się, tak jak widzicie sami na zdjęciu, niesamowita, niesamowita sprawa, niesamowita historia. Do tej pory nie mam pojęcia, czy było to wszystko pochodziło z napadu, czy nie. Nie wiem, skąd to się tam wzięło. Dużo ludzi właśnie na tym filmie zarzuca mi fake, zarzuca mi to, że ja sobie sam to podrzuciłem, ale sami się zastanówcie. Wrzucilibyście biżuterię do kanału w muł, nie wiedząc, że ją stamtąd wyjmiecie? No nie oszukujmy się. Nie znam takiego idioty na świecie. Także naprawdę niesamowita sprawa. No, większość rzeczy była z szajs metalu, nie było to żadne złoto, nic, nie było nic aż tak bardzo tam ciekawego. Aczkolwiek parę rzeczy trafiło się dość fajnych, tak jak widzieliście na filmie. Kolejną ciekawą rzeczą, wydaje mi się, że ciekawą rzeczą, która Wam się podobała na kanale, to było moje wyzwanie. Moje wyzwanie, które zamknęło się w 4 wypadach. Było to wyzwanie, w którym chciałem zebrać pieniądze tylko i wyłącznie ze sprzedaży złomu na wykrywacz, na Nokte Pulse Dive, który mi się osobiście bardzo przydaje, ponieważ można z nim i nurkować, jednocześnie może być to pinpointer. Naprawdę mega genialna sprawa, bardzo użyteczny. No i co, udało się, udało się. Wyzwanie, z tego co widziałem, bardzo Wam się podobało, przypadło Wam do gustu. Pomyślimy może nad jakimś nowym wyzwaniem na przyszły rok, może będzie ich więcej. Nie wiem, jeszcze się okaże wszystko. Aczkolwiek fajnie, udało mi się zamknąć to w 4 wyjazdach, także naprawdę, naprawdę była to bardzo fajna przygoda. No i bardzo ciekawa, <laughs> bardzo ciekawe doświadczenie, udało się. Co mamy dalej? Dalej Wam oddzielnie chcę pokazać kolejny pistolet, aczkolwiek dlaczego nie jest on w militariach, już Wam tłumaczę. Po pierwsze, jest to broń ostra. Po drugie, jest to stary pistolet niemieckiej produkcji. Z tego, co się doczytałem, jest to pistolet z lat... Produkcja tego pistoletu była do 20 któregoś roku, jeżeli dobrze pamiętam. Także jest to bardzo fajny pistolet, bardzo w ładnym stanie, bardzo ładnie wyglądający. Tu macie logo firmy już po zmianach, ponieważ wcześniejsze logo firmy było troszkę inne. No i było to miejsce, gdzie udało mi się oprócz tego pistoletu wyjąć jeszcze kilka, kilka innych fajnych rzeczy. Wyszła amunicja do flaka 20 mm. Jest to amunicja do działa przeciwlotniczego. Wyszło sporo krótkiej amunicji jeszcze. Jest to miejsce, w którym oprócz tego, że wyszedł mi ten pistolet z tą amunicją, później jeszcze na kolejnym wypadzie wyszedł zamek najprawdopodobniej do Mausera MK98.
I wyszły również mi z czasem jeszcze magazynki do tego pistoletu. Także naprawdę, naprawdę genialne miejsce. Oprócz tego wyszło mega dużo złomu, wyszło stare żelazko, wyszły chyba podkowy. No naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dużo ciekawych rzeczy wyszło stamtąd. Kolejną rzeczą była moja włoska przygoda. Była moja włoska przygoda, z której bardzo się cieszę. Zobaczyłem dużo, dużo fajnych rzeczy. Tak jak widzieliście na filmach, starałem się Wam też to pokazać. Był film z Chioggi, był film z Wenecji, były jakieś poszukiwania. Poszukiwania może nie były najbardziej obfitujące w znaleziska i fanty, ale był to wyjazd posezonowy, grubo posezonowy. Plaże były bardzo zabrudzone, także i tak uważam, że było ciekawie. Zastanawiacie się, co Wam teraz pokazuję. Pokazuję Wam teraz profil Emilii i Andrzeja. Główną prowadzącą jest Emilia, Emi idź za ciosem. Są to ludzie, których poznałem na tym wyjeździe do Włoch. Chciałbym Wam powiedzieć, że strasznie się cieszę, że ich poznałem, ponieważ są to mega sympatyczni, mega gościnni ludzie, których bardzo, bardzo polubiłem i których bardzo serdecznie z tego miejsca pozdrawiam. Także jeżeli macie ochotę, zajrzyjcie do nich na kanał. Widzicie nazwę. Są to ludzie, którzy mieszkają na stałe we Włoszech, którzy tam poszukują, należą do Stowarzyszenia Włoskiego i też znajdują naprawdę, naprawdę fajne rzeczy. Także zapraszam Was serdecznie na ich kanał, ponieważ warto. Są to naprawdę genialni ludzie. No i z takich śmieszniejszych w sumie efektów, ciekawszych, <laughs> związanych z magnesem, były węgorze. Tu macie pierwszego węgorza, jakiego złowiłem na magnes. Także no węgorz był spory, bo miał tak myślę, że 40 cm przynajmniej, nie? Był taki duży, duży. No i potem jeszcze się trafił drugi węgorz. Tu na lewym zdjęciu macie o wiele mniejszy, ale również złowiony magnesem. <laughs> Schował się w rurze. Także wyłowiłem dwa węgorze magnesem neodymowym. Powiem Wam, naprawdę nie spodziewałem się tego. No i tak to, kochani, w dużym skrócie wyglądał rok 2021. Powiem Wam, było w nim naprawdę, naprawdę dużo złomu, z czego jestem bardzo zadowolony. I to nie chodzi mi o tą część, że zarobiłem na nim dużo pieniędzy czy coś, bo to nie jest najważniejsze. Poza tym nie zarobiłem na nim dużo pieniędzy. Najbardziej cieszy mnie to, że ten złom już nie zalega na dnie, nie zalega na dnach jezior, na dnach kanałów, rzek i tak dalej, że nie zatruwa więcej naszego środowiska. Z tego jestem najbardziej zadowolony, że dołożyłem swoją cegiełkę do tego, żeby na tym świecie było chociaż trochę czyściej, żeby było chociaż trochę lepiej. Mam pewne plany, które chcę zrealizować w tym roku. Na pewno będę dalej łowił magnesem. Z tego nie zrezygnuję. Tak samo jak nie zrezygnuję z poszukiwań wykrywaczy metalu. Jestem poszukiwaczem. Tak o sobie myślę.
Mam nadzieję, że Wy również. Także dwie podstawowe rzeczy, które będą. Postaram się, aby było również więcej nurkowania, aczkolwiek z nurkowaniem, no niestety, są takie problemy, że jeżeli woda jest brudna, jest słaba przejrzystość, za dużo z tych filmów wtedy nie będzie. Ale postaram się, żeby udało się i żeby było tego trochę więcej, żebyście mogli zobaczyć, jak to wszystko wygląda od dołu, na dole, pod taflą wody. W roku 2022 na pewno będzie również nowa włoska przygoda. Mam nadzieję, że uda mi się ją zrealizować w trakcie sezonu, dzięki czemu znaleziska będą o wiele fajniejsze, o wiele ciekawsze. Być może również odwiedzę inne kraje dalej na zachód, ale to wszystko jeszcze się okaże. To wszystko jest pod znakiem zapytania, także tutaj jeszcze za dużo Wam nie chcę zdradzać, ponieważ nie jestem tego do końca pewien. W nowym roku 2022 szykuję również dla Was konkurs. Lecz nie chodzi mi o to, żeby to był do końca konkurs, ponieważ po prostu chciałbym się odwdzięczyć Wam za to, że jesteście, za to, że subskrybujecie kanał, za wszystkie komentarze, za wszystkie miłe i pozytywne słowa w moim kierunku. Chciałbym po prostu zorganizować losowanie, w którym będą pewne różne nagrody. Myślę, że jedne przypadną części do gustu bardziej, drugie mniej, no ale no myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie. Odnośnie losowania, dalsze informacje pojawią się z czasem na kanale. Nie wiem dokładnie jeszcze, kiedy to będzie, kiedy to zorganizuję. Chciałbym pierw wszystko sobie skompletować, także czekajcie na film na kanale, obserwujcie, żeby nie przegapić i żeby wziąć w nim udział, bo myślę, że naprawdę będzie fajnie. Myślę, że podsumowanie było ciekawe. Podsumowało nam cały rok, od pierwszego do ostatniego dnia. Cały rok głównie opierał się na militariach. Było bardzo dużo amunicji wyłowionej, było, wydaje mi się, dość sporo broni. Był to naprawdę ciekawy i zakręcony rok. Mówię Wam, naprawdę było niesamowicie. Z tego miejsca chciałbym jeszcze raz Wam wszystkim serdecznie podziękować. Chciałbym Wam życzyć dużo zdrowia, dużo szczęścia, żeby ten rok 2022 był dla Was jeszcze lepszy niż poprzedni rok, niż poprzednie lata. Żebyście spełnili w nim swoje marzenia, tak jak ja spełniłem pewne w poprzednim roku. Żeby ten rok przyniósł Wam jeszcze więcej szczęścia, więcej zachwytu i żeby po prostu był dla Was lepszy niż poprzedni. Życzę Wam miłego popołudnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.